Siema. Nie zgadniecie, co dzisiaj jest. Jest dzisiaj niedziela. Tak wygląda moja niedziela o godzinie 18:50. I to jest właśnie ten typ wyjazdu i ta praca, o której nagrałem film chyba dwa, trzy filmy temu.
Mordeczki, słuchajcie, bo muszę tutaj wtrącić swój statement ze względu na to, że jak zobaczyłem ten film, jak go złożyłem, fakt, że to już nie jest jakiś tam świeży film, bo to nagrywam praktycznie, że w październiku, a film jest z sierpnia, dobrze mówię? Jakoś tak. Już tam dokładnie nie pamiętam tego, jaki ja miałem humor i tak dalej, ale ogólnie chodzi o to, że to nie zawsze tak jest, że się w niedzielę wyjeżdża, czy to w mojej firmie, w której pracuję, czy w innych firmach. Wiadomo, chłopaki wyjeżdżają i w poniedziałki, i we wtorki, różnie to jest, a ja przez cały okres, całego roku w sensie, wyjechałem w niedzielę może raptem maksymalnie z 5 razy. Także tutaj trochę tak wszystko nad wyraz mówiłem, byłem chyba bardzo zły i z góry przepraszam, jeśli ktoś się uraził o to, kogoś uraziłem w sensie tym filmem. Nie jest tak, jak mówię. Znaczy jest tak, jak mówię, ale w sensie po prostu za dużo marudzę tam, no i sam się do tego przyznaję, że trochę tego za dużo, no bo jednak to dalej jest praca, tak? I to, że ja robię na co dzień inną pracę, a tutaj byłem oddelegowany do tej, no to nie powinienem tak marudzić moim zdaniem. No po prostu ja tak bardzo nie lubię wyjazdów w niedzielę, chociaż są ludzie, którzy je lubią, no i tam też powiedziałem coś takiego, że się dziwię innym, że to lubią, no ale nawet w komentarzu ktoś przed chwilą mi napisał, że on woli wyjechać w niedzielę, bo w piątek jest wtedy w domu, jest w stanie coś załatwić. No to ja to rozumiem, bez sensu to powiedziałem, prawda jest taka, że to są tylko i wyłącznie moje odczucia, a nie, że tak jest, że ty na przykład jakbyś przyszedł do takiej pracy, to też tak będziesz to czuł. Może tobie to akurat będzie pasować. No i tyle. Także miłego oglądania. Pozdrawiam i więcej optymizmu. Następny film już będzie bardzo, mam nadzieję, z uśmiechem na twarzy, bo też mam nagrane, są dwa kółka i tak dalej i jest bardzo fajnie. Także do zobaczenia. Dziękuję za odbiór. Do następnego.
Do bani. I naprawdę mega nie szanuję tego, nie szanuję wyjazdów niedzielnych, nienawidzę tego.
Jakbym miał tak jeździć cały czas, to na pewno bym tu nie pracował. Bo też z tego względu się zwolniłem pierwszy raz z tej firmy tam ileś miesięcy temu, ileś lat temu, ileś dziesiątki lat temu, nie no, 10 chyba lat temu. Znaczy to było pierwsze, druga kasa, trzecie to było to, że chciałem coś w końcu pozwiedzać. No ale to były tak wyjazdy w niedzielę, powroty w sobotę czasami. I tak wyglądały te weekendy. I tak naprawdę wyglądają czasami weekendy w firmach transportowych kierowców. No przecież to jest jakiś dramat. I tak jak ostatnio ktoś mi też w komentarzu napisał, starsi kierowcy to są ludzie z innej gliny i oni trochę inaczej do tego wszystkiego podchodzą, nie? Czyli taki wyjazd w niedzielę im na przykład nie przeszkadza i oni są z tego zadowoleni. Ale ja się tak turbo dziwię, dlaczego młodzi ludzie się na to godzą. To znaczy, że się godzą, no dobra, może nie ma innej perspektywy, ale że oni się z tego cieszą czasami. No to jest dla mnie mega niezrozumiałe. Dlaczego?
Dlaczego?
Co tu im odpowiada w takim systemie wyjazdów właśnie niedzielnych? To jest gorsze niż wyjazd już w sobotę. Bo jedziesz w sobotę rano, powiedzmy cię nie ma, cały weekend w dupie. Niedziela, wieczór przychodzi, wszyscy odpoczywają z rodzinami, a kierowca co? Tankuje ciężarówkę i jedzie w trasę. <laughs> No to jest kurwa chore, nie? Tak bardzo szanuję pracę na oknach, że z jednej strony jakbym miał dostać ciągnik siodłowy na stałe i jeździć pod oknami tak jak teraz, czyli raz na jakiś czas, bo tak się niestety tutaj dzieje teraz, że Mercedesa mam i na tym cierpi moja praca, że tak powiem, ale poświęcam się temu i no i tak jest. Ale jakbym miał to robić na stałe, nie, na pewno nie. I nawet jakbym miał dostać właśnie nowy ciągnik, no nie mogę jeździć ciągnikiem, musi to być tandem, bo na tandema po prostu nie ma tych robót, te roboty się nie nadają na tandema i tandemy sobie jeżdżą pod oknami, mają więcej roboty. Więc jest jak jest. 3 minuty nagrania na początek. Nie wiem, czy to mogę wstawić na początek, bo przeklinałem. YouTube mi wyrzuci. No ale tak to wygląda. Tankuję, jadę. Jeszcze dzisiaj mam załadunek. Za pół godziny mam załadunek. Jakieś tam 30 km stąd. Jadę pod Frankfurt. Calutką noc. Później trzeba to rozładować jeszcze samemu, bo jadę do Rewe. Później podjechać gdzieś po jakieś dokumenty. I kolejna nocka z lotniskiem powrót.
Cudowna robota, naprawdę. Nie dla mnie, nie dla mnie. Nienawidzę tego. Strasznie będzie męczący to wyjazd. Nie wiem, czy jestem w stanie coś nagrać. A może to będzie odpowiedź na ten właśnie mój film na temat pracy kierowcy. Bo bardzo dużo tam jest komentarzy. Nie wiem, czy nie 200, 300 i trzeba w końcu na to odpowiedzieć. Idziemy na drugą stronę tankować. Ruch pod rampami zacny. No ale to nigdy nie oznacza, że to będzie szybki załadunek, nie? Bo panowie magazynierzy mają pewnie swoją robotę. <laughs> Ale dobrze. Dobrze jest rampa. Można stać i oczekiwać, no bo to kurwa robi zawsze kierowca najlepiej. Kurwa, ładnie on z tą naczepą wygląda. Pasuje. Niesamowite. <clears throat> 23, ja mam korek na granicy. To taki nawet nie mały, bo tutaj od zjazdu na Zgorzelec, no to nie jest mało. Cudownie. Kończę tą nierówną walkę na dzisiaj. 9:35. 15 godzin pracy, co chyba po mnie widać. I 726 km. I jeszcze samemu rozładunek ręczny oczywiście. No i udało mi się dojechać tutaj na ostatki czasu, bo naprawdę zostało mi 10 minut, jak tu parkowałem czasu pracy, żeby w ogóle odpocząć po tym wszystkim. Pojebane to jest. To nie tak powinno wyglądać.
Dawno mnie tu nie było. Lotnisko Cargo City Sud, Frankfurt. I znowu szukanie tego wszystkiego. Tu jakieś nowe drogi. Kiedyś się tam jechało. W ogóle nie było tych dróg. Masakra. Dwa magazyny. I weź to zna. Jestem na lotnisku. Podstawiam się pod rampę. Tylko tutaj chyba nie wolno kamerować. <laughs> Także robię to z ukrycia. Tak naprawdę nie jestem na lotnisku. To jest AI. No i co, czekam. Jest godzina 21:53, a o 22 mam chyba awizację. Wiecie co? Zacząłem używać klina pod koła. To znaczy od teraz. Pierwszy raz używam. Ze względu na to, że dzisiaj jak byłem na rozładunku, to samochód się odsuwał praktycznie. Patrzcie, jak fajnie widać ten samolot wielki.
Skręć w prawo.
Jaki on jest, kurwa, ogromny. Masakra. Wyjeżdżamy, jest 12:30 w nocy. Ja załadowany. Lecę. Kierunek dom. Ogólnie na lotnisku bardzo dużo się zmieniło przez te lata, jak ja nie byłem tutaj. Znaczy ja tu byłem, nie wiem, rok temu, 2 lata. Nie pamiętam, wiem, że byłem tandemem przecież jakiś czas temu, raz jakiś załadunek robiłem. Ale tak teraz dzisiaj zobaczyłem, że tu się tak wiele zmieniło, tak się rozbudował ten cały plac. Może nie aż tak bardzo, jakby to można było rozbudować na pewno. <laughs> Ale są jakieś nowe budynki, nowe drogi. No teraz też jechałem przed chwilą tam, gdzie ten samolot wam pokazywałem, to nową drogą, której kiedyś nie było.
Po 200 metrach skręć w lewo.
Fajnie jest wszystko oświetlone.
Następnie skręć w prawo.
Co do oznaczeń wszystkiego, to tak średnio bym powiedział. I na pewno ktoś, kto jest pierwszy raz tutaj, no może mieć problemy z tym wszystkim. Ja też szukam teraz wyjazdu, no jest tu, gdzie był.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
Bo też wiecie, mogło się to zmienić, nie? Ten cały parking, jaki jest tam oświetlony.
Po 200 metrach skręć w prawo.
Mega kozacko to wygląda.
A tutaj też kiedyś się chodziło tutaj do takiego biura, co tam jest, i się meldowało. A teraz meldunek na lotnisko macie przez internet. Albo ktoś was zamelduje, albo sami możecie na daną godzinę. Już nie trzeba nigdzie iść. Czyli ja tutaj. Alle Richtungen, czyli wszystkie kierunki.
Skręć w prawo.
No. Także jest troszeczkę inaczej. Na pewno trzeba dobrze czytać znaki albo mieć po prostu informacje co, gdzie, jak. Bo każde biuro to jest inny rodzaj meldunku, inne rzeczy musisz mieć, że tak powiem, czy inne wypisywać i no czego gadasz, jak ja gadam?
600 metrach trzymaj się lewej strony. Następnie pojedź drogą ekspresową.
No i na pewno pierwszy raz no to jest takie ciężkie do skumania, nie? Wiecie, ludzie oczekują, że my kierowcy to od razu jak przyjedziemy, bo ludzie w okienkach czasami tak mam wrażenie, że nas traktują, że jak możemy nie wiedzieć, gdzie jechać, gdzie iść, co mamy dać, albo coś takiego, nie? Co trzeba powiedzieć. Ale my, kurwa, tych firm to się nazwiedzamy, nie? A każda firma to ma inne zasady. I weź teraz na każdej firmie bądź mądry i pisz wiersze i wszystko ty musisz wiedzieć. Kierowca wszechwiedzący. Kurwa, przeważnie bez szkoły, bez matury, bez studiów, ale on ma wszystko wiedzieć najlepiej, nie?
Trzymaj się lewej strony. Następnie pojedź drogą ekspresową.
<laughs> Jedziemy do domu. 720 km. Pauza w domku i jutro jadę na rozładunek do Mławy, a się wystraszyłem. Zapomniałem wyłączyć.
Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony.
Pokażę wam jeszcze spalanie, bo tam wiozłem 24 tony. 31,1 miałem do teraz. Spalanie. No a na powrocie to ja ważę naprawdę jakieś grosze, nie? A przepraszam, i tutaj
Po 800 metrach trzymaj się lewej strony.
25 ton. Kurde, ale mam na ośce dużo. Trochę przesadzili. Tu po 3.
Trzymaj się lewej strony.
Siemanko, siemanko, już wam włączam światło. Słuchajcie, sytuacja jest następująca. Chyba skończyłem wczoraj na lotnisku nagrywać. Całą noc jechałem, nic nie nagrywałem, bo przecież nie było co. Byłem tak zmęczony nad ranem. Dojechałem sobie pod dom. Tutaj stanąłem na takim miejscu pod naszym wrocławskim lotniskiem.
Bo pod Aldikiem, gdzie mieszkam, nie było miejsca, bo <laughs> ktoś sobie busem stanął. No ale tutaj też spoko miejsce. Zapiąłem sobie kłódkę z tyłu na drzwi, także nikt nawet nie mógł otworzyć. No i co? No jest 23:21, wtorek. Jadę do Mławy. Mam 6 godzin do Mławy, 5:23 mi pokazuje, że będę. Także jeszcze troszkę pauzę sobie zrobimy po drodze, bo mam być na 8 rano. Mam odprawę i rozładunek, także na spokojnie sobie będę śmigał. Nie ma się co śpieszyć tak naprawdę, nie? Ważne, że jak mi się będzie chciało spać, bo w domu to tak <laughs> średnio z tym spaniem było, to po prostu pójdę spać sobie gdzieś po drodze już. No i tyle. A najlepsze było to, że właśnie stąd to ja mam gdzieś tak 1,5 kilometra do domu. No i musiałem rano iść jeszcze taki <laughs> zmęczony z buta. Doszedłem z buta do domu i mówię, dobra, to muszę przyjechać jeszcze z tą kłódką. No to wziąłem rower sobie, przyjechałem rowerem. Cyknąłem sobie zdjęcie z samolotem. Cyk. No i wróciłem do domu. No i przez to byłem taki, że tak powiem, spać mi się nie chciało już. Przez to wszystko i mało spałem. No ale nic. Jedziemy po Polsce, także nocka nie powinna być nudna. Do później. Powiem wam tak. Zmarnowałem cały czas pracy. Jest godzina 14. Byłem tam o 8 rano, wyjechałem o godzinie 12:30. Przejechałem sobie tutaj, znalazłem taką stację w Glinojecku, ponieważ jutro mam załadunek w Konstancinie Jeziorna, albo Jeziornym, nie wiem, jak to się tam mówi, o 7 rano. No i sobie stanąłem tutaj, bo żadnej fajnej stacji nie ma po drodze kompletnie na tej S7. Nie wiem, co tu się dzieje po tej stronie Polski, ale jest jakaś masakra. A ta stacja mi się tu podobała i idę zobaczyć, czy jest prysznic, bo niby kiedyś był, ale nie wiem, czy jest. Witam z Konstancina. Konstancin Jeziorna. Jest tu bardzo nisko. <laughs> Mam gdzieś tu załadunek za 600 metrów. Ale nie wygląda to kolorowo. Znaczy jest zielono, ale ten dojazd tutaj, to mam nadzieję, że ja dobrze jadę w ogóle.
Ciekawie. Załadunek dostałem do Wrocławia ogólnie, także dzisiaj jest czwartek. Rozładunek jutro 7:00, o tej miałem być na załadunku. Za 300 metrów będę. Chyba że to tu. Chyba nie. Chyba jeszcze. Ale jazda. O, Stasiu stoi. Siema, Stasiu! Bo boćki jakieś siedzą. I to niby jest gdzieś tutaj, ale ja mam wrażenie, że to jest jakaś prywatna chata ogólnie. Tam jakiś basen stoi. Zjeżdżalnia dla dzieci. To jest jakiś pomościk. Ogólnie przed chwilą połamałem gałęzie, bo tak nisko już było. No dobra, o to tutaj chyba. O, dokładnie. Tamten budynek, gdzie ten dźwig stoi.
No, takie rolki jakieś ładuję. Jakaś taka dziura. Zobaczcie, ta naczepa ma, no nie wiem, załóżmy 2 lata. Gdzieś około 2 lat będzie. Jest używana przeważnie do lotniska. Jak ci wszyscy Turcy, którzy tam pracują, niektórzy kompletnie nie mają pojęcia, jak ładować. I wjeżdżają, wiecie, widły za wysoko, za długo, za długie mają pod paletą i tak dalej. To tu, nie wiem, czy to nie jest ta naczepa, bo ta blacha jest tutaj. No i dziurę zrobili chyba w pierwszej trasie. Tu zobaczcie tą ścianę, nie? Jak wszystko porozpierdalane jest. Masakra, te naczepy nie mają lekkiego życia. Z zewnątrz też jest poharatana, no ale to już przez kierowców. <laughs> Dobra, dawać ten ładunek, jakie ja mam włosy. Halo, fryzjer? Zobaczcie, zgodziłem się na załadunek. I dwie dyszki wpadło na piwo. A Niemcy? Niemcy ci kurwa, ty im zrobisz taką robotę, rozpieprzysz pół osiedla, pozbierasz, poustawiasz im stojaki i nawet 5 euro nie chcą dać, nie? I to jest szacunek. I to mi się podoba. To jest docenianie. Zresztą tak jak pan podchodzi do mnie i z jakim szacunkiem się odzywa, to chyba tak kiedyś właśnie mieli kierowcy. Coś, czego teraz, z czym się ciężko spotkać. Niestety.
Lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets.
Taki wyjazd. Kurde, tu dźwigów ile mają. Jakieś piękne dafy. <laughs> No. Tu chyba sprzęty, które już mało działają. Te na przykład tu. O kurde. O kurde, jakie dziur. Nawet jest star pod dźwigiem. Tą gałęź złamałem, jak jechałem w tamtą stronę. <laughs> O tutaj. Teraz muszę się tak naddać troszkę. Ale no jest ciasno.
Skręć w lewo.
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Te, ja jadę normalnie na Warszawę. Godzina 8:19 jest. Ale tu kolega Patryk, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, który na 100% ogląda ten film, <laughs> powiedział, że nic mi nie grozi i normalnie mam jechać. No to jadę. Nie, nie wiedziałem, myślałem, bo kiedyś był zakaz na A2. Mógłby mnie ktoś, przepraszam, wpuścić. Bo tu się nagle dziwnie skończył pas, bez sensu. Kiedyś ten zakaz był na A2, ale teraz go nie ma. A ja nie wiedziałem. Ale ładna Biedronka. <laughs>
Po 300 metrach przejedź przez rondo, drugi zjazd.
No to jakie budy dla piesków ładne były.
Następnie jedź prosto, trzymaj się prawej strony.
No i wylądowałem w polu.
Tak to wygląda u mnie na wiosce. <laughs> Jestem z powrotem. Jest godzina 13:50. Nie jechałem się rozładować, no bo niby mnie nie chcą dzisiaj, więc zobaczymy się jutro. Ja robię zakończenie i idę do domu. Jakieś 300 metrów.
Piąteczek. Piąteczek z rana. Ładnie. Słoneczko oświetla. Jak trasa. Idziemy na rozładunek. Jakieś 3 km stąd. Dosłownie nie poznaję firmy. Kiedyś tu na tym parkingu przyjeżdżało się z Frankfurtu, bo to jest Pantos. Był Pantos przynajmniej. <clears throat> Się po całej nocy jazdy robiło się jeszcze pauzę dziewiątkę, zanim zaczęli rozładowywać tutaj z lotniska. A teraz przyjechałem 7:15 z marszu pod rampę, od razu ściągają. No fakt, że to nie jest Pantos, tylko inna firma, ale no tu na tym miejscu miałem naprawdę złe życie, gdy pierwszy raz pracowałem w firmie. <laughs> Teraz w miarę szybko idzie, także rozładunek, jadę na bazę i skończę ten film. Dzięki za oglądanie. Pozdro.
Final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the sun.